O chłopie, zaczynają mnie otaczać. O, święta makrela. Stary, jesteś teraz cały pokryty pszczołami. O mój Boże, nogi mi się trzęsą. Lekka bryza unosi się nad pustynnym piaskiem, gdy poranne słońce wschodzi nad górami. Wszystko wydaje się spokojne wśród skalnych wychodni, jednak pomiędzy szczelinami i grzbietami cicho drzemie potężny olbrzym. Przypadkowe zaniepokojenie tego stworzenia byłoby dosłownie koszmarem. Zakłóć go celowo, a prawdopodobnie przypieczętujesz swój los. O chłopie, zaczynają mnie otaczać. Święta makrela. Brzmi to tak, jakbym mówił o stworzeniu z książki z baśniami. Ale to nie jest stworzenie z mitów i legend. To bardzo realne zwierzę, które od połowy lat 80. XX wieku stało się jednym z najpoważniejszych zagrożeń południowego zachodu. Pszczoła zabójca. Czym więc jest pszczoła zabójca? Krótko mówiąc, jest to w zasadzie hybryda pszczoły afrykańskiej i europejskiej, czyli miodnej. Zazwyczaj są bardziej defensywne, szybsze i bardziej agresywne niż inne gatunki pszczół. Tucson w Arizonie to tylko jedno z miejsc, które ostatnio wpadło w chmurę zabójczych pszczół. Dzisiaj będziemy współpracować ze specjalistą od pszczół, Chrisem Brittonem. Chris monitoruje kilka uli zabójczych pszczół, które naturalnie występują na zboczach gór. Naszym celem jest wydobycie dojrzałego miodu z dzikiego ula, abyśmy mogli porównać go z miodem uprawianym lokalnie i określić, który z nich jest smaczniejszy. Użycie drona pomoże nam zlokalizować ul i dokładnie określić, w jaki sposób powinniśmy się do niego zbliżyć. To niezwykle niebezpieczna misja. Aby więc uchronić się przed tysiącami pszczół, które będą się roić i próbować nas urządlić, będziemy nosić kombinezony pszczelarskie. Podejmujemy dodatkowe środki ostrożności, zaklejając nadgarstki i kostki taśmą, aby pszczoły nie mogły przedostać się do kombinezonów. Okej, więc to moment prawdy. Jesteśmy przygotowani. To prawdopodobnie będzie jedna z najbardziej szalonych i niebezpiecznych rzeczy, jakie kiedykolwiek zrobiliśmy. Następująca scena została nakręcona pod okiem specjalistów od pszczół. Nigdy nie zbliżaj się do ula w dziczy. Okej, Chris, więc to w pewnym sensie ostatni punkt kontrolny. Tak blisko, jak nam wygodnie, bez roju pszczół. Więc patrzę na ul i widzę na górze jaśniejszy plaster. W środku jest lekko złocisty, a na dole wygląda prawie jak brązowy. Więc z jakiego miejsca najlepiej wydobywać plaster i miód?
Pójdziemy prosto do środka tego ula. Okej. Więc nie w najciemniejszy, ani nie najjaśniejszy. Więc ta jasna substancja nie będzie miała niczego w tym momencie. Pszczoły pracują bardziej nad warstwami plastra.
Okej.
Zatem przejdziemy od razu do środka, gdzie jest trochę złociście, ale zaczyna się lekko zmieniać. I tam jest trochę zasklepionego miodu.
Okej.
Może to miód z zeszłego sezonu, ale to właśnie tam pszczoły będą pracować, a my będziemy mogli po prostu tam wejść i zabrać trochę.
Okej, super. Cóż, myślę, w tym momencie możemy dostać się do ula i zdobyć trochę miodu. Jesteście gotowi?
Tak. Zróbmy to.
Cięcie w ulu nie powoduje szkody dla pszczół, a ta metoda ekstrakcji jest powszechnie stosowana przez pszczelarzy. Na wolności ule są często atakowane przez zwierzęta, co z kolei powoduje wzrost produktywności. A za kilka dni ul zostanie całkowicie odbudowany. Okej, jestem tuż pod ulem. Wow, patrz na to! Nie chcę zostać użądlony. Zaczynają wychodzić pszczoły. Cały plaster możesz zobaczyć tutaj.
Wiedzą, że tu jesteśmy.
Na pewno wiedzą, że jesteśmy.
Słyszysz je?
Tak, słyszę. Szaleją. No, całkiem twarde i bardzo woskowe. O chłopie, zaczynają mnie otaczać. Święta makrela. Denerwuję się. Widzisz, próbują przedostać się przez maskę. Nadlatują. To warstwa zewnętrzna. Stary, jesteś cały pokryty pszczołami. To obłęd.
Musimy się pospieszyć.
Jesteśmy całkowicie otoczeni przez zabójcze pszczoły. Na szczęście nie przebijają skafandra. Mam kilka dobrych kawałków plastra. Wyciągnę je stąd. No to do dzieła. Plaster miodu znaleziony. Au! Niektóre żądła rzeczywiście przedostają się przez mój strój. W tym momencie czuję się żądlony. Au! Jezu. Okej. Dobra, wytnę dużą część plastra tu po środku. Widzisz to? To wszystko jest wypełnione miodem. Przejdę przez to i wydostaniemy się stąd. O, ale lepkie! To jest to! To dobry miód! Oho, patrz na to!
Ładnie.
Okej. Woo! To jest czysty, złoty miód. Okej, włożę go tutaj. Do słoika. Au! A! Okej, cofnijmy się trochę.
Woo!
Wow!
Nie mogę sobie nawet wyobrazić, jakby to było być tutaj i natknąć się na taki rój. To z pewnością możecie zabić. W tym momencie jesteśmy otoczeni przez prawdopodobnie około 30 tysięcy pszczół. To jest absolutne szaleństwo. Atakują GoPro, atakują kamery, mikrofony.
Mikrofony.
Wszystko jest teraz bombardowane przez pszczoły.
Trudno nawet dotknąć aparatu, bo jest cały otoczony pszczołami. Nie mogę nawet się dostać tutaj.
To obłęd.
Wow.
Okej. Patrz na to. Właśnie tego chcieliśmy. Uuu! To jest całkowicie wypełnione miodem.
Więc co my tu robimy, Chris? Zasadniczo wypuszczam w powietrze dym, żeby w ten sposób zmusić pszczoły do zmiany feromonów, żebyście mogli odejść. Albo dopadną nasz samochód. O tak, będą gonić was aż do samochodu. Afrykańskie pszczoły miodne nie znają granic.
Nie mogę sobie nawet wyobrazić, jakby to było być tutaj i natknąć się na taki rój. To zdecydowanie może cię zabić. Wow. No więc uciekliśmy przed rojem zabójczych pszczół. Teraz kolejnym krokiem jest porównanie miodu pszczół zabójców z europejskim miodem pszczelim i sprawdzenie, który jest lepszy. Zwycięzcy biorą wszystko. To, na co patrzycie, to dwa słoiki pysznego, surowego miodu. Tutaj mamy miód pszczeli, a z tej strony miód pszczoły zabójcy. Z pewnością musieliśmy przejść przez niezłą mękę, aby zdobyć te miody. Są na mojej twarzy! Jesteśmy teraz całkowicie otoczeni przez zabójcze pszczoły. Ale zdecydowanie było warto, bo na ten moment wszyscy czekaliśmy. Porównanie miodu zabójczych pszczół i miodu pszczelego. Który będzie lepszy? Gotowi się dowiedzieć?
O tak, jestem gotowy. Czy też będziemy mogli spróbować?
O tak, wy też posmakujecie. Okej, zacznę od miodu pszczelego. Zdejmujemy wieczko. Wow, pachnie niesamowicie świeżo. Duża łyżka, o tak.
Wow.
Po prostu to zrobię, nie?
Jasne, idź na całość.
Wow. Jest całkiem naprawdę słodkie. Czuję smak wszystkich granulek tego miodu. Rozpływają się w ustach. Wow. To jest pyszne. O mój Boże! To jest niewiarygodny miód. To chyba najlepszy miód, jaki kiedykolwiek jadłem. Wezmę trochę tego miodu na czubek noża. Okej, Mark, weź troszkę.
Żeby się nie pociąć.
Ściągnij to.
Dobry, co?
Wow. Mógłbym to jeść przez cały dzień.
Wow, wziąłem naprawdę dużą łyżkę. Okej.
Poczułeś uderzenie cukru?
Ta, myślę, że zaraz poczuję. Teraz to, na co naprawdę czekałem. Pozwólcie, że wyciągnę dużą porcję. Wezmę i nałożę trochę na rękę. Dobra, idę na całego, chłopaki. Jak Kubuś Puchatek, wsadzę tam łapę. O tak! Zawsze chciałem to zrobić! O, spójrz na ten miód! Zwróćcie uwagę na różne kolory miodów. Masz ciemniejszy miód i masz prawdziwy jasno-złoty miód. Myślisz, że zwymiotuję?
Nie, nie, nie. To jak cukierek.
Okej. Wow! To jest szalenie słodkie!
Zjedz resztę. Może całość. Zjedz cały plaster. O, tak! <laughs> Teraz jesteś puchatkiem. Hej, puchatku, jak to smakuje?
Bardzo słodkie!
Rzeczywiście, całkiem słodkie.
To tak słodkie, że łzawią mi oczy.
Brawo, jestem pod wrażeniem. To był kawał plastra.
Pozwólcie, że się trochę wytrę. Dla lepszej prezencji. Wow! To takie słodkie! Będę miał wysoki poziom cukru przez wiele godzin. Chcecie spróbować, chłopaki?
Tak.
Okej, wyciągnij palec. Poczekaj, aż dostanie się do zębów. Gdy tylko dotrze do twoich ust.
Wow.
Niezły, nie? Tak więc oba te miody smakują rewelacyjnie, ale szczerze mówiąc, myślę, że miód zabójczych pszczół jest trochę smaczniejszy i trochę bardziej dał mi niezły przypływ energii, gdy tylko trafił do moich ust. Ale myślę, że oba typy będą doskonałe na wszystkim, na co je nałożysz. Chociaż zdobycie miodu zabójczych pszczół to coś, czego nie mogę polecić nikomu, kto to ogląda, aby kiedykolwiek próbował to zrobić. Najprawdopodobniej najlepszym sposobem jest zakup od lokalnego pszczelarza i otrzymanie czegoś, co jest czyste i granulowane, dokładnie tak jak to. I nałożenie tego na tosty. Możesz nałożyć to na... No nieważne, miód pasuje absolutnie do wszystkiego. A, całkowicie czuję, że nadchodzi słodki zastrzyk energii. To obłęd! Moje ręce się lepią.
Hej, Kubusiu Puchatku.
Co?
Nie masz już dość?
Nie. Jak ten głupi stary niedźwiedź przez cały czas wkładał łapę do słoika z miodem?
No cóż, wczoraj pszczoły nie urządliły go w łapę.
Tak, mam teraz spuchniętą łapę. Patrz na to. Dwa miody jednocześnie.
O! Ho, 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 ho.
Gorączka cukru!
Ho, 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 ho.
Twarz pełna miodu.
Mario, nie ma tu niedźwiedzi, prawda?
Kubuś, Puchatek, Kubuś, gdziekolwiek byś szedł, hej, pójdę tam i ja. Kubuś, Puchatek, Kubuś.
Cóż, powiedziałbym, że sporo przeszliśmy, aby zbliżyć oba te miody do kamer. Oprócz noszenia brody z pszczół, w wyniku czego zostałem użądlony 32 razy, a następnie wspiąłem się na zbocze klifu, aby wydobyć plaster i miód z ula zabójczych pszczół. Przeszliśmy przez to wszystko, aby przeprowadzić test smaku i na koniec muszę powiedzieć, że miód zabójczych pszczół jest smaczniejszy. Jestem Coyote Peterson. Bądź odważny. Pozostań dziki. Widzimy się w kolejnej przygodzie. Jeszcze jedna garść. To dobry miód. Istnieje wiele błędnych przekonań na temat afrykańskiej pszczoły miodnej, które znane są jako pszczoły zabójczynie, przez co są często demonizowane. Prawie wszystkie ataki mają miejsce, gdy ul zostaje przypadkowo naruszony lub rój zostaje sprowokowany przez osobę nieprofesjonalną, która próbuje go wytępić. I choć co roku wiele osób zostaje użądlonych, tak naprawdę odnotowuje się bardzo niewiele zgonów. Jeśli zobaczysz rój lub natkniesz się na ul w dziczy, szybko i cicho udaj się w przeciwnym kierunku. A jeśli szukasz pysznego miodu? Cóż, moja rada jest taka, aby wspierać lokalnych mieszkańców i kupować go od pszczelarzy.